Elo widzowie, dzisiaj taki odcinek dłuższy, bo chcę wam tak pokazać spawna serwera. Zaraz wam napiszę IP i też będzie w komentarzu ten IP. No to może od tamtąd. Tu jest wyjście za linię. No, tu jest portal do endu. Tu jest ta restauracja ze SpongeBoba to no chyba wiecie, zapomniałem akurat teraz, jak to się nazywa. Tu jest domek Patryka, to był domek z Kalmara, ale teraz jest portal do endu. Tu jest domek SpongeBoba. Tu jest takie coś. Nie wiem, co to nawet. Tak sobie zbudowałem, bo tu dużo pustego miejsca. To o, coś tu mi się popsuło, ale dobra. Tu schodzimy. Nie wszystko, co tam kupisz, musi działać. 64 diamentów VIP, który możliwe, że działa, możliwe, że nie. 64 diamenty, no. 64 diamenty iPhone 13 Pro Max za 0 zł tylko w temu. 64 diamenty za totem znikania. On akurat działa, ale ma jakieś tam procenty, że zadziała, ale dużo nawet. To jest 64 diamenty za szybką ucieczkę. Może, oj, nie, to mi się skopiowało, ale nieważne. Pokażę wam może, jak działa szybka ucieczka. Żeby to mi zadziałało. O, zadziałało i właśnie tak mnie tepa. Jak się z kimś bijecie, to możecie sobie uciec, jak macie mało HP. To działa. To działa, już wam pokazuję. Już wam pokazuję, to działa o tak. A, no tak, zapomniałem, żeby wyłączyć sobie to. No to chwilka. Chwileczka, chwileczka.
Czemu mi to dał? A, bo jak do lawy. Dobra. Dobra. No to jeszcze raz wam pokażę. Test numer 2. Dobra, nieważne, ale to działa. I to na... Chwila, bo patrzymy, czy mi się tak troszkę nie zepsuło tego sklepu. O, nie zepsuło. Dobra. Tu możecie sami sobie przeczytać. No. O, fajnie. Tu są skrzynki. Tu jest skrzynia najsłabsza, zwykła. Epicka, legendarna, oceaniczna i mityczna to są takie rzeczy. Totem mocy, tarcza siły. Na tym serwerze trochę sobie zapożyczyłem i tak pożyczyłem itemów z ten eventowych z Anarchii. Przykład wędkę surferka, wyrzutnia hydroklatki. No. Reszta to już my robiliśmy, na przykład kotwica leczenia, hełm nurka, płetwy, kilo wody, totem mocy, tarcza siły, tamto też. Tu jest kotwica, tu jest parkour taki jakiś. Jeśli ktoś bije nowy na serwer, to każdy dostaje klucz do epickiej skrzyni. Za darmo, nie trzeba nic płacić, nie trzeba nic, po prostu chodzi się na serwer, jest KL i dostaje każdy klucz do epickiej.
No, od razu lepiej. Tu jest sklepik Czary Mary. Tu za 5 ametystów kawałek magii. Za 5 dripstone'ów kawałek magii też. 5 kawałków magii za zaczarowanie przedmiotu to też z anarchii. 30 zaczarowań różdżka iluzjonisty też z anarchii. No i co, to jest w tym odcineczku tyle. Jeszcze strefa awki i śmietnik, kosz na śmieci. Jeszcze jak tu się coś wrzuci, to ja idę albo ktoś inny z administracji. Tu jak ma rankę, tutaj bierze itemy. Co? Czemu ktoś wyrzucił Wiecie, ile one kosztują? Co jest? No i tu się cały czas uzupełnia to. I właśnie na przykład te itemy, które sobie trafiłem. Idę tu. To jest grzyb z shortsa. Tutaj idziemy sobie tu na śmietnisko i bierzemy te itemy, bo to są wszystkie itemy ze śmietnika. No i co, no to w tym odcinku to na tyle. No i co? Papatki.